Gabriela Wagner, witam Cię bardzo cieplutko na moim kanale Mini Feng Shui. Słuchaj, dzisiejsze nasze spotkanie będzie dotyczyło tego, w jaki sposób poukładać się i jak uważać na siebie w roku tygrysa. To jest kolejne wideo na ten temat, ale myślę, że temat jest na tyle ważny, że koniecznie, ale to koniecznie warto rozglądać się wokół siebie. Słuchajcie, wczoraj, jeszcze króciutko zmienię temat. Wczoraj oglądałam cudowne wideo Jacka Walkiewicza, którego uwielbiam, uwielbiam, uwielbiam. I on powiedział coś takiego, że on w pewnym momencie postanowił sobie, że on będzie nagrywał filmy bez względu na to, czy ktoś go ogląda, czy nie. Jeżeli komuś to posłuży, to, to dobrze, jeżeli nie, to on to zostawia po prostu. I ja mam to samo. Słuchajcie, jeżeli jesteś zainteresowana, zainteresowany, koniecznie ze mną zostań. Jeżeli temat Cię nie interesuje, po prostu zmień ten kanał i, i idź tam, gdzie, gdzie będzie Ci zdecydowanie lepiej. Słuchajcie, wracam do tematu. Wracam do tematu. Rok tygrysa. Dwie strony medalu. Pierwsza to ta okrutna, ta bardzo agresywna. To ten nadmierny ruch, ta nadmierna dynamika, przemieszczanie się ludzi. To wszystko jest gdzieś w roku tygrysa jednak zapisane. Kiedy analizujemy różne aspekty w metafizyce chińskiej, ten ruch bardzo mocno widać. Ta agresywna strona rzeczywiście pokazała swoje oblicze w lutym, w pierwszym miesiącu roku, roku tygrysa. Słuchajcie, ja o tym już mówiłam na, na kanale, ale dzisiaj zgłębię temat. Słuchajcie, jak zaczynamy w metafizyce chińskiej analizować, co takiego się zadziało, że, że za ścianą wręcz pojawiła się wojna, to metafizyka chińska bardzo prosto i jasno nam to może pokazać i gdzieś tam możemy z tego skorzystać być może na przyszłość. I teraz tak, słuchajcie, jeżeli analizujemy napaść na Ukrainę, to ona miała miejsce w roku tygrysa, czyli roku, który jest bardzo dynamiczny, bardzo agresywny, który rok jest rokiem takiego zagarniania, czatowania i zagarniania. W miesiącu tygrysa, czyli w lutym, w godzinie tygrysa, czyli pomiędzy trzecią a piątą rano i w dniu tygrysa. Jak sprawdzicie sobie kalendarze chińskie, to był to dzień tygrysa. Czyli tam było maksymalne nagromadzenie agresji. Wiecie, być może nie wiecie, mamy, jeżeli mówimy o metafizyce chińskiej, takie dwa znaczki, tak powiem, yin-yang, dwie najważniejsze siły w ogóle w metafizyce chińskiej i podstawę w ogóle metafizyki chińskiej. I to jest tak, jeżeli mamy nagromadzenie czegoś, to po prostu przechodzi w następne, czyli to musi po prostu wybuchnąć. I teraz tak, mamy ten aspekt bardzo niekorzystny i z tym aspektem bardzo niekorzystnym musimy się poukładać, ale mamy też ten aspekt aktywny i taki korzystniejszy i to jest ten aspekt, który mówi nam o tej Energii tygrysa w takim kontekście jest to rok, który będzie korzystny dla ludzi odważnych, którzy chcą do czegoś dojść, pójść do przodu, coś zrobić, którzy są pewni siebie, którzy potrafią czekać, żeby, żeby coś dostać. I to jest bardzo fajne. I teraz słuchajcie, jeżeli macie tak, że cały czas gdzieś tam nie wiecie, jak ruszyć, czy ruszyć i tak dalej, z jakimiś planami, marzeniami i tak dalej, to ten rok tygrysa, on mówi nam, hej, zrób to inaczej, być może postaw na odwagę, postaw na bycie sobą, postaw na takie pójście do przodu i zobacz, co się zadzieje, w tym takim pozytywnym oczywiście aspekcie. I jest ten negatywny aspekt, który mówi hej, ale uważaj, dlatego że tygrys może zabrać ci bezpieczeństwo, dając niebezpieczeństwo. Słuchajcie, jeżeli patrzymy jeszcze, powiem tak, na nasze domy, to obszar samego tygrysa mieści się w obszarze tak zwanym N E trzy, północny wschód trójka. I to jest taki aspekt, który jest uplasowany na tak zwanym Skyhorsie, czyli tak zwanej gwieździe znowu energii przemieszczania się. Czyli ten rok również pokazuje, że siły związane z przemieszczaniem będą bardzo, bardzo silne. I teraz co dalej? Słuchajcie, dwa znaki, znaki nasze urodzeniowe będą mieć w tym roku więcej wyzwań. Na pewno wiecie, że w metafizyce chińskiej jest również horoskop chiński i tam mamy różnego rodzaju znaki. One wyglądają całkiem inaczej. Ten horoskop chiński nie jest horoskopem, że coś mi się wydarzy, coś mi się zadzieje, przeczytam i będzie buch, nie. Natomiast jest to pewien potencjał, który, który rok daje i ty możesz z niego skorzystać. Możesz na przykład wiedzieć, że coś będzie nie halo, w związku z czym warto zrobić krok do tyłu. I jest to pewna prognoza, która jeżeli ty w to wejdziesz, jeżeli będziesz chciała wejść, to być może ta energia ci może posłużyć. I teraz o tych dwóch znakach chciałam powiedzieć, bo też w poprzednim wideo mówiłam, że będzie trochę więcej. Słuchajcie, w roku tygrysa, znak tygrysa, ten, jeżeli ktoś mówi, ja jestem tygrysem z roku urodzenia, to właśnie o to mi chodzi, jest tak zwanym Grand Duke'iem, czyli to znaczy, że ja już bardzo, bardzo mocno upraszczam, że możesz być w dwa tysiące dwudziestym drugim roku ze swoimi działaniami na widoku, w świetle fleszy, ale nie tak super, jak będzie miał koń w tym roku, tylko tak Z wyzwaniami, z przełomami, z pójściem do przodu, wracaniem, z takim być może trudnym rokiem, żeby coś się zadziało, z mnóstwem wyzwań. Wyzwanie to to jest chyba to słowo, które tutaj cały czas powinno wybrzmiewać. I teraz, co jest ważne, no trzeba się do tego po prostu przygotować. Jeżeli jest Ci dobrze, to w ogóle okej, jest okej, natomiast rozglądasz się dookoła, żeby gdzieś nie wpaść w jakąś, jakiś przysłowiowy dół. Natomiast jeszcze króciutko, ja teraz powiem Ci lata tygrysa, opowiem Ci, które to są, dlatego żebyś wiedział, wiedziała, być może możesz sobie to oczywiście sprawdzić. Ja tutaj mówię o tych latach osób, które mnie oglądają. Czyli tak, rok trzydziesty ósmy, pięćdziesiąty, sześćdziesiąty drugi, siedemdziesiąty czwarty, osiemdziesiąty szósty, dziewięćdziesiąty ósmy, dwa tysiące dziesiąty, dwa tysiące dwudziesty drugi. Uwaga, wszystkie lata po czwartego lutego. Jeżeli gdzieś tam urodziłeś się w tej dacie granicznej, to trzeba jeszcze to sprawdzić. Czyli te osoby, które są tygrysami z roku urodzenia, mówią, myślą sobie, być może będzie rok trudniejszy, być może będą wyzwania, ok, muszę się na nie przygotować i muszę się rozglądać dookoła, nawet jeżeli mi idzie bardzo dobrze. Ale uwaga, jeżeli zerkniesz sobie na kompas chiński, to naprzeciwko tygrysa w horoskopie i na kompasie usadowiona jest małpa. Małpa jest tak zwanym year breakerem, po angielsku tak się nazywa, jest to oponent roku. I teraz mówi się tak, że te osoby, które urodziły się w roku małpy, ze względu na to, że są oponentem, mają również w tym roku możliwość pojawienia się dużych wyzwań. Dużych wyzwań, czyli to są takie wyzwania, które mogą sprawić, że gdzieś tam popłyniesz, ale też być może się zmienisz na lepsze. Natomiast jakby ścieżka płynięcia zależy od Ciebie. Czy, czy weźmiesz zmianę na plus, czy weźmiesz ją na minus i będziesz cały czas oporować. Jeżeli chodzi o lata urodzenia małp, małpa z roku urodzenia, to są lata. I już tutaj Ci czytam, żeby niczego nie pominąć, żeby niczego nie pominąć. To również ten materiał znajdziesz na studio feng shui kropka p l. Rok pięćdziesiąty szósty, sześćdziesiąty ósmy, osiemdziesiąty, dziewięćdziesiąty drugi, dwa tysiące czwarty, dwa tysiące szesnasty. Słuchajcie, oczywiście po czwartego lutego każdego roku, a nawet jeżeli jesteś gdzieś tam w tych obszarach granicznych urodzona, urodzony, koniecznie należy to sprawdzić, bo te, ten nowy rok chiński, on się zaczyna różnego dnia, czasami może być to piąty, czasami czwarty. Ok. Słuchajcie, czyli podsumowując, jeżeli jesteś tygrysem, jeżeli jesteś małpą, to na pewno rozglądasz się bardzo precyzyjnie dookoła siebie, żeby ta energia tygrysa w jakiś sposób nie weszła na twoje terytorium. Ona może wejść, ale de facto to zależy od ciebie, czy dasz się pokonać, czy może zrobisz krok do tyłu i powiesz, nie interesuje mnie to, w tym roku tego nie robię, w tym roku robię krok do tyłu. Natomiast jeszcze chciałam Ci powiedzieć, czym możesz się tutaj posiłkować. I przede wszystkim odsyłam Cię do innego wideo. To wideo dotyczy centrum domu, bo centrum domu, czyli coś, co zawiaduje rokiem, jeżeli mówimy o feng shui, czyli to centrum, które mówi, jaka energia będzie rządziła tym rokiem. W tym roku to centrum jest dużym przełomem, niekorzystnym przełomem, nie przełomem. Tam rezyduje energia piątki. To jest duży, niekorzystny, bolesny przełom, tak mówi się w terminologii feng shui. I teraz tak, bardzo niekorzystnie w centrum było w lutym i to było widać. I niekorzystnie również będzie w listopadzie, w związku z czym miejcie sobie to na uwadze, żeby tam nie wiercić, nie robić, nie, nie aktywizować w każdy inny sposób. Odsyłam do tego wideo, które już jest nagrane. Jeżeli chodzi o y, ważny miesiąc dla małp i dla tygrysów, to jest to sierpień. I teraz tak, y, sierpień jest miesiącem małpy, jeżeli mówimy o metafizyce chińskiej, w związku z czym, jeżeli znowu nakładają się te wpływy roczne, wpływy miesięczne, to mówi się tak, że jeżeli one są negatywne, to słuchaj, usuń się z tego czasu, z tego obszaru. Nie rób nic ważnego akurat w tym miejscu, w tym obszarze, nie wybieraj się w jakąś daleką podróż um, i, i nie rób, nie podejmuj decyzji, nie podpisuj umów, jeżeli jesteś małpą albo tygrysem. Właśnie w tym miesiącu, bo on może gdzieś być przeciwko tobie. Natomiast na pewno ta czujność się przyda. Patrzę jeszcze, czy jeszcze czegoś nie powiedziałam. Sierpień był, listopad był. Aha, chciałam jeszcze powiedzieć o tym, że w listopadzie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku będziemy mieć te same wpływy, które były w lutym. Czyli zobaczcie, jak było Wam w lutym, tylko że listopad już jest pod wpływem energii świni, czyli ta energia jest całkiem inna, ale również to centrum będzie bardzo trudne. Czyli jeżeli masz jakiś pomysł na centrum, na jakieś prace budowlane, czy coś jeszcze, jeszcze innego akurat w centrum, to koniecznie, koniecznie zrób krok do tyłu, zobacz sobie to moje inne wideo. I jeszcze jedna informacja, słuchajcie, Ja tutaj operuję dla mnie od wielu lat już tymi takimi stwierdzeniami centrum, N W, S W, N trzy i tak dalej, i tak dalej, bo cały czas na tym pracuję. Jeżeli jeszcze jakby tutaj gdzieś wymykam Wam się ze zrozumieniem tego, to powiem tak, na moim blogu na studio feng shui kropka p l masz e-booki, jak nałożyć dobrze mapę energii na swój, na swój dom, być może jak urządzić pokój dziecka i jak kupić dobrze działkę, bo to są takie aspekty, które nas rzeczywiście bardzo mocno mogą wspierać. Myślę, że na dzisiaj tyle. Słuchaj, tutaj na moim kanale pojawiło się kilka filmów, które związane są właśnie i z tygrysem, i, i z tym centrum. Jeżeli temat Cię interesuje, zapraszam Cię właśnie, żebyś zerknęła, zerknął na, na te inne filmy, żeby jak najlepiej się poukładać. Ale powiem Ci jeszcze jedną rzecz. To nie jest tak, że jeżeli tego nie zrobisz, to wydarzy się coś strasznego. Nie, absolutnie nie. Nie jesteśmy na poziomie myślenia magicznego. My jesteśmy na poziomie takiego myślenia, że okej, warto to monitorować, warto się przyglądać, żeby po prostu nie dać się podłożyć. I na tym polega dobre feng shui, żeby wykorzystywać te obszary, które są dobre w danym roku i tam po prostu być, robić, działać, telefonować i tak dalej, a wycofać się z tych obszarów, które mają gorszą energię, no bo po co, po co być w takich obszarach i po co zabierać sobie samemu dobrą energię, kiedy robimy dobrą robotę. Pozdrawiam Cię cieplutko. Zostań ze mną na tym kanale, jeżeli temat Cię interesuje. Wracamy już za moment. Cześć, trzymaj się, hej.